Budzimy zabytki. Zaprasza Adam Musiuk.
Dzisiejsze przebudzenie zabytków rozpoczniemy od Gródka, chociaż właściwie nie o Gródek to chodzi, ale historia cerkwi świętego Jana Teologa zaczyna się właśnie tam, bo Aleksander Chodkiewicz, wybitna postać ówczesnej Rzeczpospolitej, osiadł właśnie w Gródku, ufundował tam zamek, w którym mieszkał, ale także ściągnął mnichów. Mnichów być może z Świętej Góry Atos, a może z Kijowa, tak do końca nie wiemy. Ale wybudował w tym Gródku także cerkiew pod wezwaniem świętego Jana Teologa, cerkiew na pamięć swego ojca, Iwana, czyli po polsku Jana, wojewody kijowskiego w latach 1480-1484, który zginął w niewoli tureckiej. I cerkiew świętego Jana Teologa funkcjonowała bardzo krótko w Gródku, bo mnisi zrażeni tym, co dzieje się na zamku, że było tam głośno, że często tam wiwatowano, że często się tam bawiono i rzeczywiście nie była to atmosfera do modlitwy klasztornej, bo mnisi jak to mnisi mieszkali w klasztorze. Poprosili wówczas Aleksandra Chodkiewicza o to, żeby zgodził się na przeniesienie swego klasztoru. Zgoda była. Mnisi położyli na rzece Supraśl krzyż i ten krzyż sobie płynął, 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 płynął i aż dopłynął do uroczyska Suchy Gród. Gdzie jest ten Suchy Gród? Tam, gdzie dzisiaj jest Supraśl. Bo to jest opowieść o początku monasteru w Supraślu. Mnisi, gdy tylko osiedlili się w tym miejscu, wybudowali swoje cele, ale to, co dla nich najważniejsze, wybudowali także cerkiew. Drewnianą cerkiew pod wezwaniem świętego Jana Teologa, która najprawdopodobniej, bo tutaj troszkę fakty są historyczne, sprzeczne, została wyświęcona w 1501 roku. Co się dalej działo z tą cerkwią? Nie wiemy, bo oczy historyków i ówczesnych przekierowały się na budowaną obok wielką cerkiew Zwiastowania Najświętszej Marii Panny i na rozbudowujące się budynki monasteru, jednego z ważniejszych prawosławnych monasterów nie tylko na tych ziemiach, ale nawet i spokojnie można powiedzieć w Europie.
Najprawdopodobniej cerkiew świętego Jana Teologa, ta drewniana, niewielka, prosta, wybudowana na samym początku, albo została rozebrana, dlatego że powstawały na terenie inne świątynie, albo spaliła się, bo bardzo często w tamtym czasie zabytki w ten sposób odchodziły w niebet. Minęło kilka stuleci, bo trzeba było poczekać aż do roku 1890, gdzie stanęła kolejna cerkiew świętego Jana Teologa. To wynikało z tego, że wokół klasztoru było mnóstwo zawieruchy. Chodziło o prawa własności, chodziło o kłótnie ludzi, chodziło o dużo różnych spraw, o których może kiedy indziej Państwu opowiem. Natomiast społeczność Supraśla potrzebowała miejsca, w którym będzie mogła sprawować swoje nabożeństwa. I 26 września 1890 roku ta nowa świątynia, ta świątynia, która do dzisiaj stoi, a ten rok Państwo zobaczycie wypisany w cegłach nad wejściem, stoi do dzisiaj. Stoi do dzisiaj i gdy zajdziecie Państwo do monasteru w Supraślu, to tak, wasze główne kroki idą tam, do tej centralnej cerkwi, ale może popatrzcie na tą cerkiew po lewej stronie od wejścia głównego, tej, o której mówię, tej, do której gdy wejdziecie, zobaczycie przepiękne freski. One nie są historyczne, one zostały wykonane kilkanaście lat temu, ale są pełne teologii, pełne uroku i pełne modlitwy. Stańcie, popatrzcie na ikonę Supraskiej Matki Bożej. To właśnie w tym miejscu stała ta oryginalna ikona przez wiele, wiele lat i to właśnie w tym miejscu odbywała się modlitwa do słynącej z cudów ikony. Pamiętajcie też o tym, że to właściwie jedyne miejsce w monasterze, gdzie zachowana była ciągłość modlitwy, bo tam cały czas funkcjonowała parafia, owszem, z przerwą tuż po wojnie, gdy był nakaz rozebrania tej cerkwi. Co więcej, budowniczowie przyjechali, zaczęli rozbierać dach, ale mądrością najprawdopodobniej, bo tak ludzie mówią, mądrością jednego z kierowników prowadzących budowę to zostało wstrzymane. Dzięki temu udało się społeczności obiekt odzyskać. I tak jak powiedziałem, dzisiaj pięknie odrestaurowany, pięknie odmalowany, pięknie przystrojony, służy parafii, służy turystom i może służyć wam, jeśli zajdziecie Państwo w mury monasteru w Supraślu i popatrzycie na cerkiew świętego Jana Teologa.
Budzimy zabytki. Zaprasza Adam Musiuk.